Otwieramy w Chorzowie nowe e, społecznościowe kino, drugie, które należy do sieci Kin za Rogiem. Po sukcesie kina Grajwka, które jest jednym z najchętniej uczęszczanych kin w Polsce, w tej sieci, postanowiliśmy w Starym Chorzowie dać e, możliwość korzystania z nowej przestrzeni.
Wiesz, co teraz zrobiłbym najchętniej? Uciąłbym sobie drzemkę w ogrodzie.
W pełni profesjonalne kino, niczym nie różniące się od, od kin kom-, nowoczesnych kin komercyjnych, ze wspaniałym dźwiękiem, obrazem. Świetna widownia, a przy tym jest kameralne i bardzo przytulne.
Tu można sobie obejrzeć film, który już, e, można powiedzieć, przeszedł do historii e, i chce się go jak gdyby sobie przypomnieć. Tak? No więc jest to naprawdę miejsce dla e, wszystkich e, kinomanów.
I Kino za rogiem pokazuje, że nawet jeżeli kiedyś te multipleksy upadną, a może się tak stać, że one się tam już zdekapitalizują, bo przecież one były tam liczone na jakiś czas, to z honorem kina za rogiem pozostaną w większości polskich miast jako taka dumna wizytówka i smak tego, czym kiedyś było kino.
Najwyższy czas przekazać koronę.
To jest w pełni cyfrowe kino, którego baza znajduje się na naszych serwerach.
Tylko któremu z synów?
Tutaj jest dostarczona poprzez sieć internet.
Bilety najdroższe będą dla osób dorosłych około ośmiu złotych. Dla dzieciaków to będą pięciozłotowe bilety. I około dwudziestu filmów miesięcznie będziemy sami proponować mieszkańcom jako takie propozycje repertuarowe, ale myślę, że drugie tyle filmów puścimy mieszkańcom na ich zamówienie w współpracy z różnymi grupami.
Jan Kidawa-Błoński, wielkie brawa.
Rozpoczęliśmy działalność naszego kina spotkaniem z reżyserem, twórcą filmowym, który urodził się w Chorzowie, Jan Kidawa-Błoński.
Jest chorzowianinem, mieliśmy okazję również go dzisiaj wyróżnić medalem Teodora Kajdego, e, medalem za szczególne osiągnięcia w dziedzinie kultury.
No to jest trochę jak podróż w czasie, wie pan, przeniosłem się od razu, tylko zobaczyłem Chorzów, to wróciłem do czasów młodości, wspomnień.
A gdzie pan chodził do kina w Chorzowie?
No ja do wszystkich kin w Chorzowie chodziłem, ale jak już tu powiedziałem na spotkaniu, najczęściej do Pioniera, bo tam był non-stop i za cenę jednego biletu można było no, z kilku lekcji się w szkole urwać, dlatego nauczyłem się oglądać kilka razy te same filmy, bo to non-stop polegał na tym, że te same filmy puszczali. Ale zabawne jest to, że mój ojciec też chodził do tego samego kina w czasie, jak dorastał, czyli w czasie okupacji i też mi o tym opowiadał, jak to zdarzało mu się, że nie miał pieniędzy i, i ze śmietnika wyciągali przedarte bilety i je sklejali. I raz poszedł z biletem źle sklejonym i niestety rozkleił się przy bileterce i strasznie tam go zlali za to.